Więc ja Gromdę zawsze uważam za poważną sprawę i poważny sport i mordobicie, że tak powiem.
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
Michał Szczupak-Leśniak razem z nami. Dzisiaj jesteśmy na Gromdzie, ale porozmawiamy też o twoim występie niedawno w ringu bokserskim. Najpierw powiedz mi o Gromdzie. Przychodzisz dzisiaj z Łazarem, który kiedyś ci uciekł tuż przed walką i wtedy chciałeś wchodzić za niego do ringu. Dzisiaj wraca. Powiedz, w jakiej formie i czy wy dalej jesteście kolegami.
Znaczy, to nie można powiedzieć, że tuż przed walką, tylko to było dzień przed walką, czyli po ważeniu. Tak, jesteśmy kolegami, jesteśmy przyjaciółmi, dlatego tutaj jestem. Przyjechałem ponad 500 kilometrów tutaj do Łazara, do narożnika, więc my się przyjaźnimy, tutaj nic nie zmienia. A to, że za niego chciałem wyjść do walki, no to tak raz, że wypadało, jako sportowiec mi należało takie coś zrobić, a dwa, to ja jestem na tyle charakterny, że zawsze przyjmuję te wyzwania i ta Gromda niestety, niestety albo stety, nie wiem jak to, każdy może to inaczej interpretować, ale ona mnie poniekąd strasznie przyciąga i co? No i wtedy byłem gotowy, bez kitu, od razu bym wchodził i byśmy robili robotę, więc co? Na tą Gromdę też w razie co wziąłem zapasowe rzeczy, <laughs> więc no ale nie będzie takiej, nie będzie powtórki <laughs> z Łazara sprzed roku.
No właśnie, co się wtedy wydarzyło? Czy możesz o tym mówić? I właśnie, na pewno nie będzie powtórki i taka rzecz się nie powtórzy, bo rozumiem, że to nie było tak, że się wystraszył swojego rywala. Coś innego zadecydowało.
Nie, tam na pewno coś innego zadecydowało, ja bym wolał nie mówić, bo tak naprawdę ja do końca sam nie wiem, a nie chciałbym czegoś przekręcać, więc bardziej to jest pytanie do Łazara niż do mnie. Ale tam na pewno dużo innych czynników związanych, to w ogóle nie chodziło o przestraszenie się rywala, tak jak gdzieś ludzie gadali, no gdzie, no przecież to kot jest, nie? Świr, ulicznik, do tego kiedyś wspaniały bokser, boksował w Irlandii kupę lat, więc to na pewno nie chodzi o jakieś wystraszenie się rywala, dużo, dużo czynników innych się złożyło po prostu z prywatnych rzeczy i związanych z hotelem, w którym mieszkamy, ale to już by musiał powiedzieć po prostu Rafał, nie?
Widzę, że jest większy, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, jak to w kilogramach wygląda w porównaniu do ostatniej walki, ale na przygotowanego wygląda, tak masy mięśniowej jest sporo. Wygląda też na gościa w pozytywnym nastroju. Czy według ciebie jest w takiej formie faktycznie, że jutro możemy się spodziewać jego zwycięstwa?
Znaczy powiem tak, na pewno waży mniej niż ważył rok temu.
Okej, czyli po prostu ja tak zwróciłem uwagę na definicję jego mięśni. Pomyślałem, że ma więcej mięśni, a po prostu ma mniej tłuszczu.
Nie, no dzisiaj go zobaczyłem, mówię, że strasznie, strasznie łapy mu urosły. Tak mi się wydaje, albo to po prostu wizualnie, że tak jak mówisz, mniej tłuszczu mam.
Bo rok temu to był bardziej taki troszkę podlany, tutaj jest bardziej wycięty, no jest kawał chłopa, no w boksie boksował w średniej wadze, no to tyle co ja teraz ważę. A kiedyś pamiętam, jak byłem 2 lata temu u niego w Gdańsku, no to ja byłem większy od niego. Wtedy to jeszcze było przed tym, jak zachorowałem na COVID. To było tak, że przez chwilę ja byłem większy od niego, a dobrze wygląda. Myślę, że dobrze i ja dzisiaj też mu powiedziałem, że więcej on nie może ważyć. On też nie ma wzrostu, żeby on sobie więcej ważył. 90 kilo waży, więc ja myślę, że to jest dużo na 1,70 m kilka. Ja mam 1,78 m, a Łazar jest prawie pół głowy ode mnie niższy, więc tam myślę, że tam jest z 1,74 m u niego, a 90 kilo, no to jest spora waga już, a więcej jakby ważył, no to już straci swoje po prostu atuty, będzie wolniejszy, będzie miał wolniejsze nogi, a na nogach wspaniale pracuje, co pokazywały 3 lata temu sparingi z Maćkiem Sulęckim, czy nawet ja powiem szczerze, jako lżejsza waga miałem problem do niego dojść.
To przechodząc do twojej walki, ty mówisz, że rewanż możesz stoczyć z Dekysem tutaj na Gromdzie, na gołe pięści.
Tak.
To serio mówisz, czy pół żartem, pół serio?
Pół żartem, pół serio, ale myślę, że bardziej serio niż pół żartem, więc ja Gromdę zawsze uważam za poważną sprawę i poważny sport i mordobicie, że tak powiem. Nie, no powiem szczerze, no ja bym się tu, myślę, odnalazł, tylko że te ostatnie lata boksu zawodowego chcę spędzić w boksie zawodowym. Jeżeli bym przyszedł tutaj do Gromdy, to automatycznie no gdzieś tam, myślę, jestem wyautowany z boksu, choć niekoniecznie, to już zależy od promotorów, ale może być rewanż tutaj. Wolałbym nawet chyba tutaj.
Nadal czujesz się wygranym tego pojedynku, czy jednak jak popatrzyłeś w domu, to widzisz, dlaczego sędziowie punktowali dla niego?
Znaczy powiem szczerze, nie widziałem całej walki, widziałem urywki. Muszę przyznać, naprawdę był szybki na nogach. No wiadomo, walka na jego korzyść, tylko on wykonał lepiej plan niż ja. Uderzył 2-3 ciosy w gardę i mnie klinczował. Dosyć mocno klinczował. Ja mam największy żal do siebie, że po 10 rundach nie zszedłem z ringu zmęczony i to jest mój taki niedosyt, bo powinienem zejść zajechany i więcej po prostu... Żałuję, że się nie szarpałem więcej w tym klinczu, tylko spokojnie gdzieś tam próbowałem przekładać ręce, a mogłem po prostu też więcej pokazać niż pokazałem, bo nic nie pokazałem. No co tu mówić, no 3 dobre rundy, a później no to taka walka, no co, bicie mnie w tył, bił mnie w tył głowy, no i cały czas trzymał, no ja się nie mogłem uwolnić. No wiadomo, no trzeba przystosować swój styl walki do walki przeciwnika, więc tu jest mój błąd, ale myślę, że jak byłby też inny sędzia, na przykład Gortat w ringu, też by walka inaczej wyglądała. Ja też nie jestem osobą od sędziowania czy patrzenia na to, jak sędziuje sędzia, bo to nie o to chodzi. To trzeba po prostu wygrywać w każdym momencie, jaki nam stworzy rywal dla nas niewygodny, tak, moment. Więc ten niewygodny moment trzeba przełamać, no ale Dużo fauli było, dużo bicia w tył głowy. Do dzisiaj jesteśmy praktycznie niecałe 2 tygodnie po walce, a jestem w czapce zimowej, bo mam z tyłu siną głowę do dziś. No.
Ale to jest taki najgorszy żal chyba, jaki może mieć sportowiec, czyli żal do samego siebie, że nie dał siebie wszystkiego. Pamiętam, jak w walce z Kalengą Masternak mówił o tym, że tego właśnie żałował i dlatego chciał bardzo rewanż, do tego rewanżu doprowadził i wygrał. Ale rozumiem, że teraz też przeżywasz właśnie to, że nie da siebie wszystko.
Znaczy, no to jest, myślę, taka najgorsza rzecz dla mnie, że nie zszedłem z ciężkim oddechem z ringu, tylko zszedłem po prostu tak, jakbym nie stoczył 10 rund, no toczyłem walki 8, powiedzmy, rundowe i były dużo cięższe z Gratim, z Labre, naprawdę to były ciężkie walki i dawałem z siebie wszystko, a tutaj to jest niedosyt, że tu były zapasy. Ja już w którymś momencie chciałem piznąć go o ziemię, no ale no nie ten sport, jakbym chciał go piznąć o ziemię, no to bym poszedł do innego sportu, tak, no ale była taka trochę frustracja z mojej strony, że no denerwowałem się tego klinczu, no w tym klinczu już nie mogłem nic zrobić, próbowałem gdzieś takie niechlujne ciosy już bić, no ale co, nic to po prostu nie zmieniało, nie?
No dobra, to jeszcze na koniec zapytam cię typ na walkę tutaj wieczoru. Domagalik, Balboa będzie walczył z Gołtem, Parobcem. Powiedz, jak obstawiasz ten pojedynek, bo bardzo doświadczeni rywale, którzy wydaje mi się, że niemalże nie mają słabych stron, więc jak obstawiasz tą walkę?
Znaczy ja jako kolega Domalika i kolega Łukasza Parobca nie chcę tutaj komuś czegoś odbierać, czy po prostu mówić, kto wygra, kto przegra. Mogę jedynie powiedzieć, że tak, mega doświadczony Parobiec, a sam na sparingach, po jego walce tej, w której boksował pół godziny, piątą rundę, sam zacząłem na sparingach próbować więcej nogami boksować jako lżejsza waga, gdzie ja to powinienem robić, a on jest chłopem 115 kg czy 110, więc bardzo mi imponuje jego styl boksowania, bo to są gołe piąchy, a jednak potrafi bardzo bystrze boksować, nie bić się, tylko boksować. Więc jego przebiegłość, doświadczenie jest mega, a jeżeli chodzi o Domalika, jest młodszy, szybszy, mniejszy, bardziej ruchliwy i pokazywał to w walce z Anglikiem, to był chyba mistrz świata, tak? Co zrobił z mistrzem świata, więc przehuśtał go na nogach, później zbombardował go seriami, no i walka się zakończyła jak się zakończyła, więc tutaj powiem szczerze, że czekam bardzo na tą walkę, bo na pewno będą duże emocje i to nie będzie tylko bezmyślna bitka, tylko tu będą prawdziwe szachy boksu. Boksu. Tutaj będzie boksowanie, a nie tutaj myślę, że Gromda zejdzie na boczny plan, a zaczną się szachy bokserskie. I mi się tak wydaje, nie? Jeżeli patrzę na Parobca i na Domalika, że tak to będzie wyglądało, więc dla oka kibica i fanatyka boksu będzie to dobra walka.
Super, no to czekamy. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź stronę naszego sponsora.